Joga może stać się Twoimi wrotami do wyzwolenia z wewnętrznego głosu krytyki. Może być Twoim źródłem niezmąconego spokoju i zdrowej samodyscypliny. Może być też narzędziem wyzbycia się wszystkich uzależnień i wyrwania się z błędnego koła wiecznego odwlekania życia na później. Aby jednak było to możliwe, musimy najpierw ją odinstagramować i wrócić do jej korzeni. Te zaś sięgają do tego, co wspólne wszystkim ludziom na świecie, czyli do zmagań z naszą własną naturą. Tak jak alkoholik nie potrafi oprzeć się kompulsji sięgnięcia po kolejną butelkę, tak i nastolatka nie jest zdolna postawić się odruchowi scrollowania telefonu. Tak jak osoba pogrążona w depresji nie potrafi nie rozpamiętywać przeszłości, taki inwestor nie potrafi nie martwić się o przyszłość swoich oszczędności. W ten sposób niemalże całe nasze cierpienie generowane jest nieodpartą kompulsywnością naszych myśli i naszą nieumiejętnością oparcia się im. Innymi słowy, kraty naszego więzienia są tylko na tyle sztywne, na ile sztywne są nasze nawyki. Starożytni jogini rozumieli wszystkie te rządzące nami mechanizmy już tysiące lat temu, a wiedzę tę zwięźle podsumowuje zdanie zawarte w Yoga Sutrach, które stanowią Biblię jogi. To w nich mędrzec Patanjali zdefiniował jogę jako Yoga Chitta Vritti Nirodhaha, które w nieco uproszczony sposób przetłumaczyć możemy jako joga to ukojenie kompulsywnych aktywności umysłu. Niezależnie czy owe kompulsywne aktywności, czyli vritti, manifestują się jako gniew, pożądanie, osąd czy natarczywe myśli, to one są główną przeszkodą na naszej drodze ku spełnieniu, skupieniu i harmonii, a nie świat zewnętrzny. Według założeń jogi umysł nasz jest zatem niczym wzburzona tafla jeziora, którego zmącone wody uniemożliwiają nam zobaczenie jego dna, czyli prawdziwej natury rzeczywistości i nas samych, zwanej Puruszą. Umysł owładnięty myślą jest przeświadczony o nadrzędności swoich opinii. Wartość swoją identyfikuje z dobrami materialnymi i nie widzi żadnej innej ścieżki ku szczęściu, aniżeli ciągłe zaspokajanie jego zachcianek. Iluzję tę nazywamy mają i generują ją targające nami pasje, nasze awersje, czyli dwesza, i przywiązanie do przyjemności, zwane raga, a także napędzane strachem pragnienie kontroli. Uzbrojony w tę wiedzę, jogin zasiadając na macie wie, że mierzyć będzie się teraz nie z ograniczeniami swojej warstwy fizycznej, a duchowej. Innymi słowy, podejmuje się on podróży ku wnętrzu, gdzie ciało stanowi jedynie narzędzie służące do osiągnięcia większego celu. I aby to było możliwe, musi być ono niczym most, stabilne i niezawodne. W końcu jeśli jesteśmy wiecznie zagłuszani wrzaskiem naszych chorób, dyskomfortu i popędów, to nigdy nie wsłuchamy się dostatecznie w szept naszej świadomości.
Umysł ludzki to niewyobrażalnie potężne narzędzie, na którego zdolnościach zbudowana jest cała nasza cywilizacja. Jednak bez odpowiedniego treningu samoświadomości i samodyscypliny jego chwiejność może zasabotować nasze szczęście i dążenia brakiem konsekwentności, strachem i porównywaniem się. Zanurzeni od świtu do zmierzchu w potoku naszych myśli, rzadko kwestionujemy fakt, że możemy być czymś więcej aniżeli tylko maskami, jakie zakładamy w ramach naszego społecznego funkcjonowania. Maski te łącznie stanowią nasze ego, zwane w yoga sutrach ahamkar. Niezależnie czy historia, jaką sobie o sobie samych opowiadamy, ukazuje nas jako zwycięskiego bohatera czy ofiarę losu, jest to równie iluzoryczna tożsamość utkana z samskar, czyli piętna, jakie odcisnęły na nas nasze przeszłe doświadczenia. To na macie właśnie zyskujemy spokój i dystans, pozwalający nam w ogóle dostrzec cały ten bagaż przeszłości, który tak usilnie dźwigamy na naszych uginających się pod jego ciężarem plecach. Jednak wydobywanie się spod gruzów naszej tożsamości to proces pracochłonny, wymagający rozwinięcia wariagi, czyli zdolności nieprzywiązywania się zarówno do naszych stanów emocjonalnych, jak i własności materialnych. Oddech po oddechu, asana po asanie, scena, na której rozgrywa się to, co nazywamy swoim życiem, oddala się od nas. A wszystko to, co jeszcze wczoraj jawiło się jako walka na śmierć i życie, dziś jest tylko teatrem lalek. Wraz z rozkwitającą w nas niewzruszonością pojawia się umiejętność coraz większego pogłębiania koncentracji i stanu medytacyjnego, które nazywamy kolejno pratyaharą, dharaną, dhyaną i samadhi. To jednak zostawimy na kolejne, bardziej zaawansowane filmiki w tej serii. Pozostałe cztery płatki, czy też ścieżki jogi to znana Ci już asana, kontrola oddechu, którą nazywamy pranayamą, i jamy oraz niyamy, czyli podstawowe zasady etyczne i duchowe w jodze, które pomagają w harmonijnym rozwoju zarówno w relacjach z innymi, jak i w pracy nad samym sobą. Tak ujęta joga nie przejmuje się Twoją płcią czy wiekiem. Nie ocenia Twojego poziomu rozciągnięcia ani krzywizn czy wagi Twojego ciała. Jedyny warunek, jaki należy spełnić, aby się jej podjąć, to abhyasa, czyli codzienna, pełna bezwysiłkowego oddania praktyka. I to właśnie na tym polu polega większość niedoszłych joginek i joginów, którzy to szybko rezygnują z jogi w konfrontacji z ograniczeniami swojego ciała. Rezygnują, ponieważ nigdy nie mieli nauczycieli, którzy wyjaśniliby im, że pracą naszą jest akceptacja tych ograniczeń, a nie zrywanie sobie ścięgien w desperackiej walce o pierwszy szpagat. Osoby te nie rozumieją, że każde zachwianie to okazja powrotu do równowagi. Każde rozkojarzenie to ścieżka wiodąca z powrotem do koncentracji.
Każdy bezwiedny oddech to tylko przerwa pomiędzy przebłyskami świadomej jego kontroli. W ten sposób joga uczy nas odbudowywać w sobie utraconą dziecięcą radość eksploracji i nieoceniania siebie. Ta radość właśnie, którą nasza edukacja i kultura tak efektywnie wyniszczają, piętnując błędy i niedoskonałości, jest jednym z pierwszych przejawów doświadczenia jogi w jej prawdziwej odsłonie. Joga to uśmiech. Szczególnie wtedy, gdy po utracie balansu lądujesz tyłkiem na macie. Żadna filozofia nie powstaje w celu samouciemiężenia. Ucisk, cierpienie i pielęgnowanie poczucia winy to domena religii. I nie inaczej jest właśnie z filozofią jogiczną. Praktykowana prawidłowo jest drogą ku wyzwoleniu, a nie uciemiężeniu. I wyzwolenie to nazywamy mokszą. Nie musisz znać, ani pamiętać, ani nawet wierzyć we wszystkie te pojęcia filozoficzne, jakimi zasypałem cię w tym filmiku. Tak czy siak doświadczysz ich na drodze swojej praktyki. Daj im czas, a zakiełkują w tobie, rozkwitną i staną się tak naturalną częścią twojego życia jak sen i jedzenie. Dlatego praktykuj z akceptacją, miłością i swobodą. Dryfuj po bezbrzeżach swojego oddechu i celebruj każde potknięcie uśmiechem. Zacznij od pratyahary. W trakcie jogi przenieś uwagę do wewnątrz i zamiast zapytać, jak wygląda moja asana, zastanów się, jak spokojny jest mój umysł.